Ja jestem Wiktor, a to jest kolejny odcinek z jakiejś serii. Dzisiaj będziemy instalować Minecrafta za darmo. I jak to się robi, to wam powiem, jak to się robi i pokażę dzisiaj na... I zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i napiszcie dowolny komentarz. Dobra, to ja już zabieram się za robienie to. Wchodzicie w Aptoide i instalujecie Minecrafta. Minecraft Pocket Edition. I tu mamy to, trzeba zainstalować to. No pobiera nam się. No i jak się pobierze, to wam wszystko już mi się zainstalowało giereczka. No i dobra, uruchamiamy. Zobaczymy, czy to w ogóle zadziała. I tak, no ale zobaczycie, bo ja chcę tak wam pokazać, ale tego nie będę zobaczyć. I nie mogę zainstalować, nie mogę zagrać, bo błąd licencji może znaleźć Minecrafta w twoim urządzeniu. No i nie działa wtedy. I mnie wywala. A mam tutaj jeszcze taką szkodliwą aplikację, tego tylko do można hakować. Nazywa się Lucky Patcher. Dobra. I musimy wybrać tego Salvo 66, to ma najwięcej pobrań, 33 miliony. I musimy go po prostu zainstalować. I instalujemy. No i dobra, dam was znać za chwilę. I nie mogę, zablokowane przez Play, bo ta aplikacja chce pominąć zabezpieczenia Androida, bo to jest szkodliwa aplikacja. No dobra. To robimy tak, że wchodzimy w... Tutaj mam inaczej akurat. Nie, inaczej. Tutaj. Nie, nie! Przepraszam. Stan bezpieczeństwa, jas. Tutaj Google Play Projektor. Zależy z aplikacji i tutaj muszę wyłączyć wszystko i dopiero zainstalować to, ale wy tego tylko róbcie do Minecrafta, tak to nie róbcie to, bo to jest szkodliwa aplikacja, bo to jest taka uśmiechnięta buźka, włączyć. Nie.
To mi się szybko zainstaluje, bo to jest po prostu, no, dobra apka. Dobra. Tutaj nic nie klikacie, cały czas nie, jak coś wam wyskoczy, to nie, nie i nie. Musicie klikać. To nic się nie stanie, może ja nie próbuję, bo... I to mamy tak, musimy wziąć Minecraft, menu łatek, otwórz zmodyfikowany plik aplikacji. O nie, przepraszam, coś się stało, dobra, nieważne. Aplikacja zostanie to weryfikacją licencji, robicie tak. Tylko musicie to i przebuduj aplikację. Tutaj klikacie tylko nie. Coś mi tutaj wyskoczyło. XD. A, bo no tak jest, bo no tak jest. I wtedy z tego się nie da wyjść. Dobra, dla was będzie sekunda, a dla mnie jakieś parę minut. Jak to mi się już to zrobiło, to musimy wejść, iść do pliku, odinstaluj i zainstaluj. Potwierdzacie tak, odinstaluj tę aplikację, musicie odinstalować. I potem musicie ustawienia, musicie akurat mieć ze z tego źródła, akurat ja nie miałem włączone. No i dopiero trzeba zainstalować i wtedy to wszystko nam się zhakuje, czyli to się szybko zainstaluje, także to jest dobrze. I tak to się robi. Możecie sobie tak zrobić, bo to bardzo fajne. Potem możecie zagrać sobie na telefonie. Ja akurat tutaj nie będę grał, bo ja tylko chciałem wam tak pokazać, bo potem może będą jakieś odcinki, ale zobaczymy. I zobaczcie, klikamy X kontynuuj i nam działa. Tyle akurat mam lepszą wersję. I tu mamy, żeby sobie zagrać, stwórz nowy świat, to możemy zrobić. Jeszcze wam pokażę, stwórz nowy świat, niech ten będzie. I zobaczycie tylko po prostu, tylko czy działa, tylko chcę wam pokazać, czy to działa. Dobra, czekamy. No i nam działa. Akurat takie dziwne sensitivity, czyli znaczy, że tak za mocno się kręci. To jest akurat niefajne. No może w następnym odcinku sobie już zagramy w tego Minecrafta. Jeszcze mam na Xboxie, ale na Xboxie nie umiem nagrywać, tylko na telefonie. I tu mam... O, akurat to jest fajne, bo nie muszę ten skakać. Ha, ale fajne. XD. <laughs> Nie muszę akurat skakać. To jest fajne. Dobra. Tak się to wszystko robi. Możecie też napisać, kto taki umie, to zostawi łapkę w górę. Dzięki za oglądanie i że byłeś. Pa!